No, witam was w kolejnej, w dalszej części dnia. Wapno mam porozsiewane wszędzie. Nawet największe bagno przejechałem. No i teraz bronuję. Pożyczyłem brony piątki od y, sąsiada. Wrzuciłem po oponie na każdą bronę. No i bronuję John Deere'em te najmokrzejsze kawałki. Zachód słońca, dzień się kończy. I bronuję John Deere'em, bo jest naprawdę, tutaj bronowałem, jest bardzo mokro. Cztery koła mielą naraz. Ale muszę tą ziemię ruszyć, bo to mi w życiu nie wyschnie. Z siewką jak jechałem po tamtym polu, to już normalnie kolejny w kolano. Dlatego tam na razie jeszcze dzisiaj nie wjeżdżam. Tutaj też jest mokro. Dlatego ruszam, o jak się kopię. Dlatego ruszam te kawałki John Deere'em. A podczepiłem brony piątki, że jak już robię te kolejny, żeby nie było ich aż tak dużo. Bo to jednak jest dobra szerokość już. No tutaj gdzie woda stała, te brony nie mogą w ziemię wejść nawet. Ale chociaż w wierzchu cokolwiek to osuszę. Te najmokrzejsze miejsca właśnie, tak jak tutaj, tu obok. O, zobaczcie, cały czas koła mielą. Ale osusza się ta ziemia trochę. Te najmokrzejsze kawałki chcę zrobić. Tak jak tutaj, o, zobaczcie jaką my prędkością jedziemy. A my poślizg galanty. Aczkolwiek kolejn bardzo nie ma, o dziwo. Robimy te najmokrzejsze kawałki. Koniec dnia. Nawóz rozsiany, wapno rozsiane. Brony, poczekać chwilę, uprawa i siew. Po bronach poczekamy parę dni, niech to obetchnie. Wjeżdżamy talerzówką i siejemy. Powiem wam, że dwójką na zającu też idzie. Ale wiecie, to nie są moje brony. A u nas kamieni trochę jest na tych polach, więc wolałbym nie zepsuć. Opona mi spadła. Mogę mnie przyczepić czymś, ale wiecie jak to jest. Chwila, moment, zaraz będzie zrobione, zaraz zrobię, tak? A coś czuję, że będę wszystkie pola bronował, dopóki ciemno nie będzie. Tutaj muszę zaworek poprawić. O. Mam taki zawór zabezpieczający w John Deere, dokąd ma opuszczać. I powiem wam, że czasami, kurwa, czasami opuszcza dobrze, a czasami się blokuje. Dobra, jedziemy.
Tutaj zobaczcie, jakie kolejny rżnąłem. Trochę tą ziemię osuszyć. Będzie pszenica jara siana, więc... A mamy końcówkę marca już. Czas najwyższy. Coś w tym polu tu zrobić. A poza tym wapno posiane, więc trzeba to też trochę z ziemią przemieszać. Brony są ciągle za lekkie, one ciągle za mało w tej ziemię wchodzą, ale dobre i tyle, żeby to z góry przeruszać. O, tutaj jest galancie. Dawaj, Johnny. Johnny, do góry. Jedziemy dalej, Johnny. O, widzicie? A ojciec mówi... Je... Ojciec mówi, jedź ruskim. <laughs> Kurwa, tu przejechałem, tu przejechałem, a tu się grzebę, no. Tu przejechałem obok, tu przejechałem przy bruździe, a tu się grzebę, no. To jest kurwa pola nasze. To są nasze pola. Zapniemy mu zająca. Nawet nie miąknie. Ale są tu kamienie i się boję o te brony, żeby ich nie połamać. Ale ziemia jest lepiej rozbita, to przyznam wam rację. No, także widzicie, wcale nie jest kolorowo, jest koniec marca. A na polach bagno i jak teraz mi ktoś powie, że po co ja tu bronuję, po co ja marnuję paliwo, to kiedy ja mam tu wjechać? Każdy robi jak może. Każdy robi tak jak uważa. Ja uważam, że trzeba wjechać i jeżdżę. Mam szerokie brony, więc naprawdę dużo czasu i paliwa nie stracę na te bronowania. A pole będzie schło sobie powoli do siewu. Tutaj widzicie, lżejsza ziemia to, to ładnie to wygląda. A na lepszej ziemi nawet nie chcą w ziemię wejść. Za lekkie są jeszcze. I wreszcie wiosna, wreszcie John Deere w polu, ruski w polu. Wreszcie coś się zaczęło dziać, bo ta zima się za... zima była za długa. Teraz przyszła wiosna, to teraz już jak się zaczęło, tak do czerwca. Opryski, nawozy jeszcze. Dobra, widzimy się na mokrzejszych polach.
John Deere prawie bokiem. Wpieprzyłem się w bruzdę i wyjechać nie mogę. Kurwa mać. No się wpieprzyłem w bruzdę i teraz wyjechać nie mogę, no. Zobaczcie, tu uprawiłem, tu uprawiłem, tu jakaś bruzda była rok temu i... I nie mogę z niej wyjechać. Poszedł. Mówię, to u mnie ma melioracji prawie w ogóle. Dlatego tak mokro jest. Dlatego jest tak mokro, bo tu nie ma melioracji. I to jest właśnie największy ból tych pól. Bo tu ziemia może jest fajna, ale jak jest mokro, to jest mokro, a jak jest sucho, to jest susza. Słoneczko zaraz zajdzie, więc musimy to jeszcze przed nocą pobronować, żeby jutro sobie to ładnie obsychało. Jutro nadają też dość fajną pogodę, trochę słońca, więc będzie to ładnie schnąć wszystko. W sobotę mam plan siać owiec, a w poniedzieli tu pszenicę powoli zaczynać. Więc powoli te ziemię trzeba przygotowywać, te pola. Po tych bronach, które idą sobie po wierzchu, rozbijają trochę te betyny. Pójdzie tylko talerzówka z wałem i siewnik. Zobaczymy, jak to się będzie siało, jak to się będzie uprawiało później jeszcze. Wiecie, jak on mi się kopie z bronami, to talerzówką tu bym na pewno nie wjechał. Mam nadzieję, że to trochę obetnie przed uprawą. Zobaczcie, tutaj też jadę po wierzchu, a tu już się kopałem w tej bruździe. Pola tutaj mówię, no. Nie ma pola, żeby przejechać po, po prostu. Nie ma takiego pola, żeby przejechać od końca do początku po suchym. Po suchym. Wszędzie gdzieś jakiś kawałek jest, gdzie się ten traktor kopie i się nie da wjechać. Ale mnie ściągnęło teraz. A! Dawaj.
Cały czas te koła mielą tutaj. Ale trochę się to pole oprócz moich kolejn równa. Rozbijają się petynki. No i będzie schło. Bo sami widzicie, że no, że jest mokro, a jest koniec marca. Zakopać się to każdy potrafi, nie? Zakopać się to potrafi każdy. Trzeba jeździć z głową. Ja też tego traktora jeszcze nie mam wyczutego. I na przykład czasami mi się wydaje, że on już jest zakopany, on po wierzchu jeszcze jedzie, nie? Dopiero ten traktor poznaje, jak on się zachowuje w takich warunkach, więc też czasami nie patrzcie na moje dziwne reakcje, jak nim coś robię. Bo to trzeba najpierw wyczuć. Pierwszy rok, w sumie parę miesięcy dopiero u mnie jest. Trzeba go najpierw właśnie dobrze wyczuć, jak on się zachowuje w różnych sytuacjach i potem dopiero można nim śmigać. Yy, tak można powiedzieć, że bardziej odważnie. Tutaj się lekko kopałem z siewką do nawozu. Rano. Zobaczymy teraz. Widzicie, no są te kolejny na tym polu, no są, no to ja będę dużo wam mówił. Są kolejny, no ale jakoś to pole trzeba uprawić. Teraz robię kolejny, ale za parę dni jadę tutaj z talerzówką i śladu nie będzie. A jak teraz tego nie ruszę, to bym wjechał tu dopiero za jakieś może dwa tygodnie. I to przy dobrej pogodzie. Ziemia jak jest ruszona, ona się napowietrza. Ona się napowietrza i szybciej obsycha. No jest tych kolejn, no nie ma co mówić, jest kolejn dużo. Ale jakoś trzeba w to pole wjechać. Tutaj teraz po bronach będzie szedł jeszcze nawóz A S X Corn yy, pod korzeń. Także jak ja już później będę jeździł z siewką po wierzchu, to znaczy, że można wjeżdżać talerzówką i siać. Ale to mówię, dopiero po niedzieli, bo teraz muszę się zająć jeszcze siewem owsa. Bo dobiec nawozy mam rozsiane, ale jeszcze muszę to uprawić. No i pasowałoby jeszcze te dziesięć hektarów pobronować pod kukurydzę, także wczoraj cały dzień na ciągniku praktycznie, dzisiaj również. No i najbliższy tydzień pewnie też.
<clears throat> Rolnik śpi, a jemu rośnie. Tak jak tutaj widzicie, mokro było jak orałem. Są takie pecyny, nie? A po bronach się to wszystko ładnie rozwija. No i chwila, moment i pole za polem, pole za polem, hektar za hektarem i będzie zrobione. Dobra. Widzicie, co robię, jadę dalej. Widzimy się podczas innych prac, albo jak coś się wydarzy ciekawego. Pierwsze próby zrobione. Równo jak na stole.